Zapraszam na materiał, który w spokojny i, co najważniejsze, metodyczny sposób przeprowadzi nas przez cały proces przygotowań na to, co nieprzewidziane. Celem jest tu zbudowanie prostego planu, który realnie zwiększy nasze bezpieczeństwo, a wszystko to w oparciu o prawdziwe życiowe doświadczenia. I to jest właściwie nasza filozofia przewodnia. Ten cytat idealnie trafia w sedno, bo kluczem do tego, żeby sobie poradzić w naprawdę trudnej sytuacji, nie jest siła fizyczna, ale właśnie bycie o krok do przodu, czyli przygotowanie. Chodzi o to, żeby ten materiał był takim narzędziem, które pozwala odzyskać poczucie kontroli. Wszyscy wiemy, jak paraliżujący bywa niepokój, a my tutaj przechodzimy od takiego biernego zamartwiania się do konkretnego, świadomego działania. Działania, które naprawdę coś zmienia.
No dobrze, to teraz konkrety. Pierwszy i chyba najważniejszy krok to skompletowanie czegoś, co nazywamy plecakiem ewakuacyjnym. To jest taki nasz zestaw przetrwania na te pierwsze, absolutnie kluczowe 72 godziny.
Zanim w ogóle zaczniemy pakowanie, najważniejsza decyzja, w co się pakujemy. No i od razu powiedzmy sobie jasno, zapominamy o jakichkolwiek walizkach na kółkach. Pomyślmy tylko, jak mielibyśmy z czymś takim poruszać się po gruzach albo w błocie. Nie ma mowy. Jedynym sensownym wyborem jest porządny, wytrzymały plecak. Zarzucamy go na plecy i co najważniejsze, mamy wolne ręce.
To, co powinno znaleźć się w środku, można oprzeć na takich, powiedzmy, czterech filarach. Każdy z nich jest tak samo ważny i zaraz sobie je dokładnie omówimy. A są to dokumenty, pieniądze w gotówce, naprawdę dobrze wyposażona apteczka i kilka podstawowych narzędzi.
Dobra, filar pierwszy, dokumenty. To jest absolutna podstawa. Najlepiej trzymać je wszystkie razem w jakiejś solidnej, wodoodpornej teczce. Warto mieć i oryginały, i na wszelki wypadek zalaminowane kopie. Ale jest też genialny patent na dzisiejsze czasy. Sfotografować wszystko telefonem i wrzucić do chmury. W ten sposób mamy do nich dostęp z każdego urządzenia z internetem, gdziekolwiek byśmy nie byli.
Filar drugi. Pieniądze. I tu ważna zasada. Kiedy systemy padają, gotówka jest królem. Bankomaty mogą nie działać, terminale płatnicze też, dlatego posiadanie fizycznej gotówki jest po prostu niezbędne. Warto mieć przy sobie trochę lokalnej waluty, może też trochę dolarów czy euro, najlepiej w mniejszych nominałach i co ważne, schowane w kilku różnych miejscach.
Okej, przechodzimy do apteczki i od razu powiedzmy sobie wprost. To nie jest kosmetyczka z plasterkami i wodą utlenioną. Podchodzimy do tego śmiertelnie poważnie. To jest profesjonalny zestaw ratunkowy, od którego może zależeć czyjeś życie. W takiej apteczce absolutnym, bezdyskusyjnym priorytetem jest możliwość zatamowania masywnego krwotoku. Dlatego musimy mieć trzy rzeczy. Stazę taktyczną, czyli opaskę uciskową, opatrunek osobisty, tak zwany izraelski, i gazę hemostatyczną. To jest taka święta trójca ratownictwa. Ale jest jeden warunek. Trzeba się nauczyć tego używać, zanim będzie to potrzebne.
Oczywiście oprócz tamowania krwawień w apteczce musi się znaleźć jeszcze kilka innych rzeczy. Koniecznie leki przeciwbólowe. Coś na problemy żołądkowe, bo w stresie i przy zmianie diety to niemal pewne. Do tego antyseptyki, leki na alergię, no i podstawowe narzędzia jak nożyczki i rękawiczki. I najważniejsze, zapas osobistych leków, jeśli jakieś bierzemy na stałe.
I ostatni, czwarty filar – narzędzia. Niby drobiazgi, ale mogą okazać się na wagę złota. Naładowany powerbank to nasza łączność ze światem. Małe radio na baterię może być jedynym źródłem informacji. Latarka, czołówka – genialna sprawa, bo oświetla drogę i zostawia wolne ręce. A wzmocniana srebrna taśma klejąca? Cóż, tym da się naprawić prawie wszystko.
Dobra, to teraz zmieniamy trochę perspektywę. Omówiliśmy scenariusz ewakuacji, a co jeśli będziemy musieli zostać w domu? W takiej sytuacji nasz dom musi stać się na kilka, a może nawet kilkanaście dni taką naszą małą, samowystarczalną twierdzą. A to jest liczba, którą trzeba sobie po prostu wryć w pamięć. 3. 3 litry. Dokładnie tyle wody pitnej potrzebuje dziennie jedna osoba. To jest absolutne, biologiczne minimum. Bez tego nie ma mowy o przetrwaniu.
No dobrze, a jedzenie? Tutaj zasada jest prosta. Liczą się kalorie i długa data ważności. Zapominamy o skomplikowanym gotowaniu. Jak widać w tabeli, stawiamy na puszki, dania instant, które wymagają tylko wrzątku. Suchary, krakersy, no i oczywiście wysokokaloryczne przekąski, orzechy, suszone owoce i gorzka czekolada, która świetnie podnosi morale.
Ale samo zgromadzenie zapasów to dopiero połowa sukcesu. Równie ważne jest to, żeby wiedzieć, jak zabezpieczyć miejsce, w którym przebywamy, bo źle wybrane schronienie może niestety stać się pułapką.
I tu wchodzi prosta, ale genialna w swojej prostocie zasada dwóch ścian. Chodzi o to, że najbezpieczniejsze miejsce w każdym mieszkaniu to takie, które nie ma bezpośredniego kontaktu ze ścianą zewnętrzną. Najczęściej będzie to korytarz, łazienka bez okna albo garderoba. I to właśnie tam warto sobie zorganizować miejsce do przeczekania.
A co z oknami? Pamiętacie tę srebrną taśmę z plecaka? Tutaj też się przyda. Naklejenie jej na szybę w kształcie takiej gwiazdki czy płatka śniegu, co prawda nie zatrzyma fali uderzeniowej, ale zrobi coś niezwykle ważnego. Sprawi, że szkło w razie wybuchu nie rozprysznie się na tysiące ostrych jak brzytwa odłamków.
I to jest pytanie, które trzeba sobie zadać na poważnie. Sam napis schron na murze jeszcze nic nie znaczy. Zanim zejdziemy do jakiejś piwnicy, musimy ją krytycznie ocenić, bo od tego może zależeć nasze życie.
A oto absolutne podstawy. Dwa wyjścia, to jest warunek numer 1, na wypadek gdyby jedno zostało zasypane. Wentylacja, kluczowa, żebyśmy mieli czym oddychać. I dwie rzeczy, których trzeba unikać jak ognia. Piwnice w starych, niestabilnych budynkach oraz miejsc, gdzie nad głową biegną główne rury z gazem czy gorącą wodą.
I na koniec temat niezwykle ważny, a niestety często pomijany w planowaniu. Zwierzęta. Nasi towarzysze, którzy są w pełni od nas zależni i których absolutnie musimy uwzględnić w każdym planie.
I to zdanie w zasadzie mówi wszystko. Tu nie ma pola do dyskusji. Każdy, kto ma zwierzę, wie, że jest ono po prostu członkiem rodziny. A rodziny w potrzebie się nie zostawia. Kropka.
Co to oznacza w praktyce? Przede wszystkim solidny, bezpieczny transporter, a nie jakaś modna torba. Do tego zapas karmy i wody przynajmniej na tydzień, własna mała apteczka, dokumenty weterynaryjne, no i oczywiście identyfikator na transporterze z naszymi danymi kontaktowymi.
I w ten sposób, krok po kroku, dotarliśmy do samego końca. Spróbujmy teraz zebrać to wszystko w jedną kluczową myśl, która jest najważniejszym przesłaniem tego materiału.
Bo w tym wszystkim tak naprawdę nie chodzi o strach. Chodzi o odzyskanie poczucia kontroli. Każda rzecz spakowana do plecaka, każda zgrzewka wody w piwnicy to jest mały krok, który zamienia lęk w konkretne działanie. A działanie jest najlepszym lekarstwem na niepokój.
I z tym pytaniem chciałbym wszystkich zostawić. Nie chodzi o to, żeby teraz rzucić wszystko i robić rewolucję. Chodzi o to, żeby zacząć. Od jednej małej rzeczy. Może to będzie kupienie dodatkowej paczki baterii przy okazji zakupów, albo zrobienie zdjęć dokumentów telefonem. Każdy, nawet najmniejszy krok buduje nasze bezpieczeństwo.